Witam wszystkich na moim trzecim prywatnym kanale Mirek Sakowicz. Dla tych, co po raz pierwszy tu dotarli, chciałbym powiedzieć, że kanał trzeci jest nieco inny niż inne kanały. Nikt tu nie zachęca do lajków czy subskrypcji. Ponadto kanał jest trochę dziwny, bo można na nim znaleźć nieco dziwne, niezrozumiałe dla niektórych treści, takie jak mycie urządzeń elektronicznych w wannie czy gotowanie potencjometrów. Jeżeli was to jakoś zniechęca, no niestety, no nic nie poradzę. Natomiast jeśli chcielibyście bezinteresownie pomóc kilkunastu mazurskim kotom, obejrzyjcie przynajmniej jedną reklamę. Niekiedy w warunkach amatorskich zachodzi konieczność do szybkiego przystosowania urządzenia do panujących warunków prądowo-napięciowych i dziś właśnie powiemy o tym. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że film nie ma nic wspólnego z jakimikolwiek naprawami odkurzaczy czy wiertarek. Pokazane w filmie służą jedynie jako zasób elementów lub prezencję działania tych urządzeń. Przyjmijmy, że posiadamy takie źródło. Ja tu mam akumulator 20-woltowy, 2-amperowy. O dziw pojawił się w supermarkecie w cenie 20 zł. No to fajnie do eksperymentowania, do niszczenia, do eksperymentów. Jest to fajna rzecz. Posiada tu wskaźnik, po prostu wskaźnik naładowania. Widzicie, świecą się 3, 1, 3, 2, 1 dioda i możemy użyć tej baterii do różnych celów, ale na przykład gdybyśmy mieli taki odkurzacz, to jest właśnie odkurzacz, ten odkurzacz jest odkurzaczem na 14,4 V. No niestety ten silnik nie wyrobi z 20 V, które są tu na 14, to jest prawie 6 V różnicy, no niestety. Musimy coś zrobić, żeby po prostu zmniejszyć to napięcie. No, sposoby są różne. Możemy użyć jakiegoś rezystora, z tym, że rezystor no przynajmniej 30-watowy będzie nam się grzał. Możemy połączyć diody jedna za drugą. Możemy zbudować stabilizator na przykład na 17, czy zrobić, no chyba najrozsądniej by było zrobić po prostu przetwornicę. Ale ja Wam pokażę dwa proste sposoby. Jeden pokażę dzisiaj, a o wiele prostszy pokażę jeszcze następnym razem.
Musimy udać się na złom i zaopatrzyć się w pewne elementy. W cenie złomu kupiłem dwie takie wiertarki akumulatorowe. Najlepiej, żeby one były koloru niebieskiego, bo to jest profesjonal wtedy niby. Jedną już rozebrałem, zostawiłem tylko przekładnię i cyngiel, wymontowałem stąd taki właśnie regulator prędkości. Tu jest regulacja po prostu prędkości tej byłej wiertarki. Tu znajduje się przełącznik lewo, prawo. Wytrzymuje 144 W, no bo 12 razy 12 to by tak wychodziło. I śmiało możemy połączyć to po prostu z takim akumulatorkiem. Ten akumulatorek wpakować do odkurzacza, z tym, że musimy to tu ustawić te 14,4 V jednorazowo. Aby to miało jakieś zastosowanie i nie było rozbierane, gdzieś wiercone, bo to może być również dobrze do innych celów, fajne, małe. Ja z takiej blaszki, o, dorobiłem taki uchwycik. Widzicie, tu jest taki uchwyt, o, on wygląda mniej więcej w ten sposób, o, możecie sobie tu zobaczyć. O, kawałek blaszki wygiętej, tu są wsporniki takie, żeby to się nam nie wyginało. Tu przylutowałem nakrętkę i jest śrubka, którą po prostu wkręcamy. I prosta sprawa, tu za ten radiator ja wstawiam po prostu tą blaszkę, o, tu i sobie reguluję tą śrubką. To już akurat ta nakrętka, ale mogę to usunąć, ale sobie tą właśnie śrubką reguluję to napięcie, które tu musi być po prostu podłączone. Super sprawa, za 20 zł doraźno mamy zasilanie tego odkurzacza. No wystarczy tam to wstawić, też nie rozbierając, tylko wyprowadzić przewody tu do ładowania i mamy za 20 zł akumulator. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.